Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj taki krótki odcinek, ale myślę, że warto go wrzucić, bo robi się bardzo ciekawy w G T A Online. Mamy okres wakacyjny, więc na pewno w tym okresie pojawi się jakieś nowe D L C do G T A Online. E, rok temu D L C było takie dosyć przeciętne, nic szczególnego. W tym roku zapowiada się na coś lepszego, może nie coś kalibr, kalibru Cayo Perico, tak jak to było w grudniu, ale na pewno jakaś tam nowa zawartość się pojawi. I dlatego dla was nagrywam dzisiaj ten odcinek, bo dzisiaj prawdopodobnie poznaliśmy datę premiery nowego D L C. Mamy czwartek, więc pojawiły się dzisiaj nowości w, w G T A Online i okazało się, że te nowości, jak podaje sam Testu i pewnie dzisiaj też potwierdzi artykuł od Rockstara, te nowości, ten event potrwa do dwudziestego lipca, a dwudziestego lipca to jest wtorek, a zazwyczaj wszystkie aktualizacje wychodzą do G T A Online właśnie, e, właśnie we wtorek. Dodatkowo, e, na to, że ta aktualizacja, aktualizacja pojawi się dwudziestego jest fakt, że e, przed tą datą będzie premiera D L C w Red Dead Redemption. Zawsze przed e, e, online'em D L C było właśnie w Red Deadzie. E, dodatkowo wszystkie rzeczy, które Rockstar zapowiedział w tym artykule, teraz, który teraz widzicie na, na ekranie, który był osiemnastego maja wrzucany. Wszystkie te rzeczy, te nowości zostały dodane, czyli tutaj mówię teraz o nowych mapach linii śmierci, co widać na tym obrazku, nowe wyścigi kaskaderskie, no i mapy, nowe mapy survivalowe, które właśnie w dniu dzisiejszym zostały dodane, więc już wszystko, co Rockstar chciał rzucić przed D L C, zostało w tym D L C w G T A Online, zostało wrzucone, jedynie czekamy jeszcze na aktualizację w Red Deadzie, która pojawi się we wtorek, no ale wszystko wskazuje, że właśnie tego dwudziestego lipca y, będziemy grać na nowym update'cie. Y, dodatkowo pamiętajcie, że będzie live z prezentacji tego D L C, na którego was zapraszam, i bardzo podobnie jak w przypadku D L C z Cayo Perico, z prezentacji tego D L C na tym live'ie znowu przeprowadzimy sobie jakąś akcję charytatywną, jakąś zbiórkę, ale myślę, że to wszystko, y, te wszystkie szczegóły na temat tej zbiórki y, dopiero wam będę podawał. Jeszcze nie w tym odcinku, przekonacie się, przekonacie się w swoim czasie, ale bądźcie świadomi, że takie coś na następnym live'ie również zrobimy. I pewnie jeszcze część z was się zastanawia, co w tej aktualizacji się pojawi. Na razie dużo informacji nie mamy, bo Rockstar jedyne co wrzucił to mm, taki akapit i, i screen, gdzie widać nowy samochód, który się pojawi w G T A on, w G T A Online. Wraz tutaj z wyjazdem z jakiegoś garażu. Zapewne to jest ten klub motocyklowy, motocyklowy, samochodowy, o którym tutaj była mowa.
A tutaj Rockstar napisał, że, że teraz wraz z innymi samochodowymi maniakami będziecie mogli testować swoje bryki bez ryzyka, że, za, że zabawy zakłócą władze lub niepożądani mąciciele. Popyt budzi podaż, w- więc oprócz podziemnego klubu samochodowego pojawi się także szereg dodatkowych dla sceny wyścigowej, dodatków dla sceny wyścigowej oraz niespotykane dotąd zapotrzebowanie na kradzione pojazdy. Więc wiemy, że pojawi się taki klub samochodowy, yy, że będziemy tutaj mieć jakąś aktywność związaną z, z kradzieżą pojazdów, czyli coś na zasadzie import-export, ale nie wiem, czego się tutaj do, do końca spodziewać. Raczej to nie ma jakiegoś związku z istniejącym już import-export, który właśnie polega na kradnięciu samochodów i ich sprzedawaniu później. Raczej to będzie coś, coś yy, nowego, jakaś mała aktywność. Może kto wie, może wiecie, jak co tydzień są próby czasowe w G T A Online, to na przykład co tydzień będzie trzeba ukraść jakieś powiedzmy trzy samochody i każdy z tych trzech będzie musiał mieć jakiś konkretny tuning. No byłoby to, byłoby to fajne. E, aktualizacja raczej nie będzie jakaś ogromna, przynajmniej no póki co Rockstar więcej nie zdradza. Poczekajmy jeszcze, bo na, bo na pewno jeszcze będzie trailer, więcej informacji. Jak się one pojawią, to na pewno jakiś odcinek na kanał wrzucę. Na razie D L C się zapowiada na takie nie za duże, ale większe od tego, co było rok temu. Także czekamy na tego dwudziestego lipca. E, będzie ciekawie. Pamiętajcie o live'iku tego dwudziestego lipca. E, a w tym odcinku to tyle. Miał być krótki, także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia wszystkim, cześć. Na razie.